Zespół Szkół Mechanicznych numer cztery w Krakowie to placówka, która łączy wieloletnią tradycję z nowoczesnością. Kształci w zawodach, na które jest zapotrzebowanie na rynku pracy.
Praktyczna nauka zawodu odbywa się u pracodawców. Również należy podkreślić bardzo ścisłą współpracę z C K Z, dzięki któremu nasi absolwenci są wykwalifikowaną kadrą. Znajdują zatrudnienie nie tylko w kraju, ale i w Europie. Pragnę podkreślić, że bardzo bogata oferta programowa zapewnia atrakcyjność na rynku pracy. Współpracujemy z następującymi firmami i mamy porozumienia z Politechniką Krakowską, Politechniką Śląską. Współpracujemy i mamy również porozumienia z M P K, S A Kraków, z M P O, ze Szkołą Szybowcową Żar, z Wydziałem Inżynierii Lądowej Politechniki Krakowskiej, z Wydziałem Robotyki na A G H. Jesteśmy w bardzo bliskim kontakcie i współpracy z wojskową jednostką N I L.
Samochody osobowe i ciężarowe, jest ich około trzydzieści milionów zarejestrowanych w naszym kraju. Praca przed technikiem pojazdów samochodowych jest tutaj ogromna. Tylko fachowa wiedza i nabyte umiejętności pozwolą na to, by znaleźć się w tym zawodzie i osiągnąć sukces. Umiejętność posługiwania się odpowiednimi narzędziami, programami, umiejętność znalezienia się w zespole daje te wszystkie możliwości, które dadzą nie tylko satysfakcję materialną, ale i satysfakcję taką duchową, moralną. Te wszystkie umiejętności uczeń nabywa w trakcie całego okresu szkolenia w naszej szkole, począwszy od zajęć teoretycznych, skończywszy na zajęciach praktycznych. Jeżeli chodzi o zapotrzebowanie na dobrze wyszkolonych mechaników, jest w tej chwili bardzo duże. Znalezienie dobrej i dobrze płatnej pracy nie stanowi tutaj żadnego problemu, ale musi być jeden warunek spełniony. Uczeń, a późniejszy mechanik musi być naprawdę fachowcem wysokiej klasy i przede wszystkim odpowiedzialnym za to, co robi.
Zawsze interesowałem się od dziecka, był to gdzieś, zawsze miałem w ręku jako dziecko młotek, gdzieś tam próbowałem, próbowałem naprawiać rower z tatą czy z jakimś dziadkiem i od dziecka było mi to bliskie. Dobry mechanik powinien być na pewno cierpliwy i posiadać, po, posiadać dużą wiedzę w swoim zawodzie.
Spawacz to zawód, który uczeń zdobywa, przechodząc wiele kwalifikacji. Nabywa umiejętności łączenia metali Za pomocą spoin, które wykonywane są w procesie różnych technik spawalniczych.
Spawanie jest bardzo trudnym zajęciem, ale jeżeli po prostu przez, przez wiele lat będziemy się uczyć w, w danym tym kierunku, będzie dla nas to łatwizną. Dlatego po prostu przyszedłem tutaj, żeby się doszkalać, uczyć. Się powinien być wytrwały w swoim zawodzie, oczywiście też zdrowy, e, oczywiście też jeszcze e, odporny fizycznie, psychicznie, bo to jest oczywiście stres, i odpowiedzialny.
Wyspecjalizowani spawacze, którzy potrafią wykonywać prace bardzo odpowiedzialne przy na przykład spawaniu różnych elementów pracujących pod wysokim ciśnieniem, to już jest najwyższy kunszt spawalniczy.
Spawanie da mi podstawę finansową oraz przy okazji to jest dla mnie bardzo, ba, bardzo dobry zawód, dlatego, bo lubię ryzyko, a skoro lubię ryzyko, to lubię właśnie brnąć właśnie w takie niebezpieczne zawody. Także mamy praktyki, różne kursy do rozwijania naszego zawodu, czyli spawacza, które przygotowują nas do wykonywania tego zawodu.
Takim już jak gdyby celem ogólnym, którego można osiągnąć, to są prace spawalnicze wykonywane pod wodą. Ten sposób pracy to już jest tylko dla osób o szczególnych predyspozycjach i kwalifikacjach zawodowych. Ale wróćmy do spawalnika. To już jest pewien zakres wiedzy, którą można nabywać w procesie kształcenia się, uczenia się i na przykład zdobycia tytułu inżyniera spawalnika.
Od dzieciństwa ciekawi mnie, co znajduje się pod maską pojazdów samochodowych. Chciałbym pracować w firmie Dodge jako mechanik pojazdów samochodowych.
Chcesz zdobyć zawód, w którym łatwo znajdziesz pracę? Technik mechanik, technik spawalnictwa, a także technik pojazdów samochodowych to zawody poszukiwane na rynku pracy. Dobry zawód to bezpieczna przyszłość. Festiwal Zawodów jest współfinansowany ze środków Unii Europejskiej w ramach Europejskiego Funduszu Społecznego.